Dzień dobry, witamy z Muzeum Geologicznego Uniwersytetu Szczecińskiego. Dziś trochę okrojonym składzie, jest ze mną mój syn Krzysztof. I to, co zaproponujemy, to nauka rozpoznawania podstawowych skał, które możecie spotkać w różnych rejonach Polski. A jak przynajmniej wieść gminna niesie, wiele osób postanawia, czy postanowiło spędzić czas urlopowy, wakacyjny w tym roku w naszym kraju, co się dobrze składa, ponieważ możemy naszą ojczyznę poznać troszkę lepiej, zarówno pod względem zabytków, jak i również pod względem oczywiście tej przyrody nieożywionej, tak? Chodząc, spacerując różnymi szlakami w różnych destynacjach, proponujemy, żeby patrzeć, co znajduje się pod naszymi stopami, bo możecie spotkać fajne skały, które, mam nadzieję, przybliżę Wam dzisiaj i będziecie potrafili je rozpoznać. Oczywiście skupimy się na takich skałach najbardziej typowych, bez jakichś tam udziwnień, tak? I postaram się to w miarę takim językiem, który trafi dla szerszej publiczności, dla, po prostu mówiąc kolokwialnie, dla również laików, tak? Nie jest to poradnik dla naszych studentów geologii, ponieważ oni by również mogli z tej strony wystąpić i Państwu opowiedzieć na temat tych skał. Skupimy się tutaj raczej na takich najprostszych skałach, najbardziej typowych, które makroskopowo możemy sobie nazwać, opowiedzieć, co to jest za skała, z jakich się minerałów składa. Czym jest skała? No, skała jest to mieszanina jednorodnych bądź różnorodnych minerałów. Może się składać z jednego minerału. Wtedy taką skałę nazywamy jednoskładnikową, czyli monomineralną. Przykładem takiej skały jest chociażby nasza sól kamienna. Tak? Składa się z chlorku sodu, N A C L. Jest to główny składnik, zatem jest to skała jednoskładnikowa. Oczywiście zawsze jakieś domieszki mogą występować, natomiast główny składnik jest chlorek sodu. Mamy też z kolei skały, które składają się z wielu składników, czyli mówimy, że to są skały polimineralne. Tak? Tutaj, Krzysiu, pokaż Państwu taką skałę polimineralną. Jak widać, ta skała jest różno zabarwiona. Tak? Mamy tam wiele różnych takich punkcików, czyli to już sugeruje, że tam są różne składniki mineralne, które składają się właśnie na tą skałę. Takie skały nazywamy właśnie polimineralnymi. Tym przykładem, tą skałą jest gra, granit, prawda?
Nic.
Który składa się z wielu różnych składników, co najmniej trzech, czasami i więcej. O tym bliżej powiemy, tak? Bo będziemy dzisiaj też mówić o granitach, czy też granitoidach. Tyle, jeśli chodzi o wstęp, tak? Skała powstaje oczywiście w warunkach, w procesach naturalnych.
I teraz tak. Na początek proponuję taką zabawę ze skałami magmowymi. Tak? Skały magmowe to są skały, które powstają we wnętrzu Ziemi, tak? Z gorących stopów magmy w różnych ciałach intruzywnych pod skorupą e, ziemską i dzielą się na, w zależności właśnie, czy występują na takich dużych głębokościach, gdzie krystalizują z e, płynnej magmy, to wtedy takie skały nazywamy skałami magmowymi, oczywiście plutonicznymi, czyli inaczej głębinowymi. Mamy skały też wulkaniczne, tak, czyli wtedy, kiedy magma wydostanie się na powierzchnię, prawda, styg, zastyga w warunkach powierzchniowych, wtedy mamy skałę, mamy do czynienia z lawą, która stygnie i wówczas bardzo szybko stygnie, wówczas tworzą się nam skały wulkaniczne albo inaczej wylewne, bo wylały po prostu, na przykład poprzez szereg wulkanów. I mamy skały też żyłowe, zastygające na peryferiach jakichś większych batolitów i innych ciał intruzywnych w postaci pni, soczew, tego typu. Dobrze, na początek skały magmowe, czyli te, które powstawały we wnętrzu Ziemi, czyli głębinowe, prawda? W związku z tym, że takie skały głębinowe, magmowe powstają we wnętrzu Ziemi, gdzie panuje bardzo wysoka temperatura, ciśnienie, one bardzo powoli krystalizują z tych stopów magmowych, wobec czego minerały, które potem wchodzą w skład takiej skały, są widoczne makroskopowo, czyli z powodzeniem możemy odróżnić poszczególne składniki, tak? Ponieważ był bardzo, to był proces bardzo długotrwały i te minerały wykrystalizowały w formie przez nas, przez nasz narząd wzroku dostrzegalny, tak? Czyli są, jak można powiedzieć, jawnokrystaliczne. Możemy je spokojnie, jeśli oczywiście znamy poszczególne minerały, które budują taką skałę, bardzo łatwo odróżnić, tak? Do tych skał magmowych głębinowych zaliczamy takie skały jasne, o barwach jasnych, cielistych, czerwonawych lekko, tak jak tutaj, prawda? To są tak zwane granitoidy. Do granitoidów to są takie skały, które obejmują pewne inne skały, takie jak granity, bardzo popularne przecież, prawda? Granodioryty i tonality. Są to skały, które pomiędzy sobą są trudne do odróżnienia, dlatego czasami używamy takiego terminu zbiorczego granitoid, tak? Ale tu mamy takie akurat typowe granity, granity ze Skandynawii i granity karkonoskie, tak? Z czego się składają takie granity? No, granity składają się przede wszystkim z trzech głównych składników. To są skały kwaśne, oczywiście nie w smaku, To jest taki termin, który mówi, że są przesycone krzemionką, czyli zawierają bardzo dużo kwarcu, również tego kwarcu wolnego, jak i tego, który jest związany w skaleniach. I tutaj, w tych skałach przede wszystkim spotkamy kwarc, tak? Tutaj mm, ziarenka kwarcu będą, Krzysiu, pamiętasz, które to będą?
Yy, chyba białe.
Nie, nie, białawe to będą skalenie, tak? Białawe, cieliste, takie czasami żółtawe, czasami czerwonawe, to są skalenie. Natomiast szare takie ziarna, tłuste na przełamie, to, to jest kwarc, tak? A te ciemne punkty
To akurat zapomniałem.
to jest biotyt, tak? Czyli jeden z łyszczyków. Oczywiście mogą być inne tutaj też minerały, jakaś domieszka amfiboli, granatów i innych minerałów. Natomiast to są trzy główne składniki. Kwarc, skalenie oraz łyszczyki, głównie biotyt. Tak jak wspominałem, są to skały, które e, zawierają minerały dostrzegalne makroskopowo. Wszystkie je możemy pokazać. Na przykład tutaj mamy ciemne łyszczyki w postaci biotytu, jasnawe e, barwy to skalenie i takie szare, tu może będzie lepiej widać, szare ziarna, tłuste na przełamie skały to kwarc. Ważne jest, tak jak jeśli znajdziemy taką skałę, to żeby ją rozłupać, żebyśmy mieli świeży przełam, prawda? Bo wtedy te poszczególne składniki są bardzo łatwiej po prostu dostrzegalne, tak? Gdzie możemy spotkać granity? No, nawet spacerując po różnych trotuarach, prawda, różna kostka granitowa, to co wykorzystywane jest jako różnego rodzaju okładziny na budynkach, prawda, elewacje, no, cmentarze też, prawda, nagrobki. No ale w Polsce, gdzie możemy je spotkać? No przede wszystkim to są Sudety, Karkonosze, Rudawy Janowickie, Tatry. W Tatrach również zachodnich możemy spotkać granity, bardzo rozpowszechnione skały. No a co z Pomorzem Zachodnim? Czy możemy tu jako mieszkańcy Pomorza Zachodniego spotkać takie granity? Czy granitoidy, szerzej mówiąc? Oczywiście, ponieważ przyniósł je lądolód skandynawski. I one są porozrzucane po całej Polsce północnej. Tutaj na Pomorzu Zachodnim możemy spotkać w różnych kniejach, puszczach, parkach, lasach, jako głazy narzutowe, czyli tak zwane eratyki, ale również na plażach bałtyckich, zwłaszcza wzdłuż klifu. Tu mamy piękny klif woliński, ciągnący się chyba na długości jedenastu kilometrów. To samo klif w Orłowie w Gdyni. Tam te głazy zostały większe, mniejsze, wypukane poprzez abrazję, czyli tą niszczącą działalność morza z klifu. Wypukane też z dna Bałtyku i często tworzą takie piękne rozsypiska, jak chociażby w okolicach Wolina właśnie głazy piastowskie. Można powiedzieć, że na naszym terenie, o tych skałach, o których będę dzisiaj mówił, zdecydowana większość możemy spotkać właśnie na plażach bałtyckich, tych zwłaszcza w strefie przyklifowej, w lasach, w kniejach, w puszczach, jako właśnie te świadectwo, które pozostawił nam lądolód skandynawski. Ten Ostatni pleistoce-, pleistoceński lodowiec ze zlodowacenia Wisły, albo inaczej zlodowacenia też północnopolskiego, czy też Bałtyku, ale również z tych starszych zlodowaceń, tak? Tu, tu mamy świeży taki teren polodowcowy, bardzo dobrze cała rzeźba jest tutaj czytelna. Można powiedzieć, że mamy tu takie muzeum petrografii na świeżym powietrzu, tak? Petrografia to opis skał, petrologia nauka o skałach, tak? Także wcale nie musimy jeździć w rejony górskie, żeby u nas na Pomorzu Zachodnim znaleźć praktycznie wszystkie skały krystaliczne, metamorficzne, magmowe czy też osadowe, o których będzie mowa w, w dzisiejszym spotkaniu, na dzisiejszym spotkaniu, w dzisiejszym filmiku, tak? Granity, jasne skały magmowe, głębinowe z podstawowymi trzema składnikami, które myślę, że Państwo je sobie spokojnie oznaczą. Takim ekwiwalentem wylewnym właśnie granitoidów, granitów są riolity. Riolit to skała, która odpowiada składem magmie granitowej. Tyle, że powstawała na powierzchni terenu, na powierzchni ziemi, w wyniku wylania lawy na powierzchnię, tak? W wyniku jakiegoś tam czynnego wulkanizmu, to mamy akurat takie riolity, które wylewały się w okresie permskim, tak? Ponad te dwieście pięćdziesiąt milionów lat temu. I one mają ten sam skład w zasadzie, tak? Skalenie, kwarc, łyszczyki, ale jednakże zupełnie inne tekstury, tak? Czyli tutaj y, mamy takie tekstury jawnokrystaliczne, czyli widzimy wszystkie składniki skały. W tej skale nie widzimy wszystkich składników, ponieważ ta skała, y, jakby można powiedzieć, dokończyła swoją krystalizację już na powierzchni Ziemi. Może ona zawierać i często zawiera tak zwane prakryształy. Co to są prakryształy? Prakryształy są to kryształy, które powstawały jeszcze w gorącej, z gorącej magmy wewnątrz Ziemi. Tak? One tutaj są widoczne w postaci takich na przykład jasnych skaleni. Możemy znaleźć ziarna kwarcu. Taka nieformalna nazwa tych riolitów to są porfiry. Jeśli tam jest kwarc, to znaczy, że one są kwaśne, czyli nazywamy je porfirami kwarcowymi. Skały szarawe, czerwonawe, takie ciasto skalne koloru cegły i w tym cieście skalnym tkwiące te prakryształy, czyli dobrze wykształcone kryształy makroskopowo widoczne. Taka skała. Tutaj mamy z Pogórza Kaczawskiego też takiego pięknego riolita, który dodatkowo w pustce skalnej istniejącej tutaj po ucieczce gazów. Później krystalizowały minerały, tak zwane wtórne, i tutaj mamy wypełnienie, tak zwaną sekrecję agatową. To jest chalcedon, pewna odmiana chalcedonu agat. Widzimy tutaj to. A skała jest skałą wulkaniczną z okresu permskiego. Takie skały możemy oczywiście spotkać w, w Sudetach, również w okolicach też i Krakowa. Riolit, odpowiednik wylewny granitu, tak? Czyli taki sam skład, ale jednakże inne tekstury, tak? One się różnią wyglądem od siebie. Skała żyłowa o takim samym składzie, praktycznie takim samym składzie, to tak zwany pegmatyt. Proszę się przyjrzeć. Pegmatyt. Skała bardzo grubo krystaliczna, grube ziarna. To, co się rzuca od razu w oczy. Tu mamy na przykład jasne skalenie, taki biały skaleń, tu się ciągnie, prawda? Bardzo duże składniki, potrafią być większe, ale akurat takie wybrałem. Łyszczyki, wielkie blaszki łyszczyków, tak jak i tu, czy tu widoczny, mam nadzieję. No i oczywiście duże ziarna też kwarcu. Tu mamy takie szare ziarna kwarcu. Skład bardzo zbliżony do granitoidów, z tym, że on się charakteryzuje, on, czyli ten pegmatyt, dużymi składnikami. Ma po prostu bardzo grubo krystaliczne ziarna. Jakbyś tutaj porównał, to widzimy to bardzo wyraźnie. Mam nadzieję, że i wy, Państwo, widzicie również to bardzo wyraźnie. Ja tutaj będę odkładał te skały. Mamy też bardzo fajne takie plansze. Bądź twardy, tak? I rozpoznaj skały magmowe. E, możemy sobie takie plansze też wykonać i układać odpo- na odpowiednie miejsce od poszczególne. Na przykład tu mamy skała głębinowa, granit, tak? Byśmy tutaj położyli tą skałę naszą, którą przed chwilą pokazywaliśmy, czy skała wylewna, ry, riolit albo ryolit, tak to się czyta. No i tutaj szereg innych. Pegmatyt, skała żyłowa, tak? Y, jakbyś mógł, Krzysiu, to nie będzie widać z tej pozycji kamery, ale możesz to poukładać, tak? Tu granit, tu i tak dalej, żebym pozbył się tego, z tego miejsca. Dobrze, inne skały magmowe, głębinowe i wulkaniczne, najpierw głębinowe, to jest skała, która wyraźnie różni się od granitu poprzez swoje ciemne zabarwienie, prawda? Jest wyraźnie ciemniejsza.
Tak.
Zawiera po prostu, to jest ten granitoid, to jest dioryt. Skała, e, e, którą możemy spotkać również w, w Sudetach. Skała znacznie ciemniejsza, taka drobno raczej ziarnista. Składa się po prostu z minerałów o barwie bardziej ciemnej. Tutaj przede wszystkim mamy z tych jaśniejszych punktów to są skalenie. Ciemne to, jest, to są amfibole, biotyt, zdarzają się również też i pirokseny. To jest skała w zasadzie bezkwarcowa. Tutaj w odróżnieniu od Skał, które zawierają kwarc, czyli granitoidów. Po pierwsze, różnią się barwą, są znacznie ciemniejsze. Tutaj mamy mnóstwo kwarcu, tu kwarcu praktycznie nie spotkamy, ewentualnie jako akcesorycznie, tak? Czyli niezmiernie rzadko. Dioryt. Odpowiednikiem tutaj jest gdzieś dioryt, to znajdź sobie, tak? Chyba że nie ma diorytu.
Nie ma, patrzałem.
Nie ma. Dobrze. Odpowiednikiem wylewnym skały plutonicznej, czyli głębinowej, jest skała wulkaniczna o nazwie andezyt. Takie andezyty są takimi skałami szarymi, jak widać, ale ta masa szara, taka afanitowa, ciasto skalne, prawda, zawiera prakryształy, czyli te dobrze widoczne kryształy, które tworzyły się w tym stadium powstawania jeszcze wewnątrz Ziemi, czyli z magmy. I tutaj mamy piękne kryształy, zazwyczaj amfiboli, czyli takich czarnych bądź zielonkawo-czarnych, podłużnych kryształów, głównie hornblendy, to jeden z minerałów należących do szerokiej grupy amfiboli. Mamy też tutaj biotyt, możemy spotkać pirokseny, a takie jaśniejsze plamki widoczne to są po prostu skalenie, a reszta to jest to tło skalne. Gdzie możemy andezyty spotkać w Polsce? Oprócz Andów, ale my mówimy dzisiaj o naszym kraju. Możemy spotkać je w Pieninach, Góra Wżar, Bryjarka, Jarmuta, Szczawnica, w Szczawnicy właśnie, w Dolinie Grajcarka. To są skały, które są świadectwem dawnego wulkanizmu. Tak? Możemy je również spotkać na Dolnym Śląsku, w Sudetach. Tak wygląda andezyt. Szara skała z ciemnymi bądź białymi minerałami. Białe to będą skalenie, ciemne amfibole. Tak, Krzysiaczku, tu mamy andezyt jako skała wylewna, to proszę tam sobie to wstawić. E, skała też ciemna, ale bardziej grubo i średnio ziarnista, to gabro. Gabro. Gabro to możemy spotkać też w Sudetach jako dawne dno, takie czterystumilionowe gabra, e, dawno dno Oceanu Rei. E, gabra są skałami ciemnymi, jak tutaj widać. Jeszcze raz pokażę e, taki pospolity granit, granitoid i tutaj, tak? Ale wszystkie składniki są wykrystalizowane. Widzimy je makroskopowo, bardzo łatwo możemy je tutaj oznaczyć. Tyle, że one są ciemniejsze, tak? Więc trudniej je dostrzec. No ale możemy zobaczyć tak, że te jaśniejsze tutaj miejsca to są skalenie, pewien rodzaj skaleni plagioklazów, tu często labradoryt, bytownit z takiego szeregu oraz te ciemne, takie duże kryształy, często krótkosóbkowe, to są pirokseny. Do piroksenów tutaj szczególnie augit należy. W takich skałach możemy spotkać też amfibole, jak i możemy spotkać również biotyt, no i też oliwiny, również oliwiny. To jest, Krzysiu, gabro, tak? Proszę odłożyć mi gabro.
Odpowiednikiem wylewnym gabra, czyli ten sam skład, tylko że skała w, powstawała w innych warunkach, bo na powierzchni, tak? Czyli jest to skała wul, wulkaniczna.
Konieczne.
Ciemna skała, bardzo popularna skała, e, która powstaje, ten odcinek może pamiętasz o wulkanach, mówiłem, że dno e, pęka oceaniczne, wydobywa się lawa właśnie bazaltowa, tak? Rozrost płyt litosfery, spreading związany właśnie z wylewem takich law bazaltowych. Takie lawy bazaltowe możemy w Polsce też spotkać. Są to takie ciemne, wręcz czarne skały. Tutaj nie dostrzeżemy minerałów zazwyczaj. No chyba że to jest tekstura właśnie porfirowa, ale najczęściej jest taka afanitowa, czyli ciasto skalne. Jakby ulepiona z jednej, w cudzysłowie, gliny takiej zafarbowanej. Oczywiście nie jest to glina. Ciemna, czarna skała, nie dostrzeżemy tych minerałów. Te minerały są, tyle że powstawały na powierzchni, szybko lawa zastygała, więc nie wytworzyły się na tyle duże, żebyśmy mogli je dostrzec. Dopiero pod silnymi mikroskopami tę, te mikrokryształy możemy sobie tutaj pooglądać. Ciemna skała. Gdzie spotkamy takie ciemne skały? No oczywiście, tak jak powiedziałem, spotkamy na Pomorzu Zachodnim wśród eratyków, czyli tych różnych większych, mniejszych fragmentów przyniesionych przez lądolód skandynawski, a w Polsce, tej polskiej bardziej górzystej, możemy spotkać oczywiście tradycyjnie w Sudetach. W Sudetach Sudety są taką mekką dla miłośników skał i minerałów. Możemy spotkać właśnie między innymi Wąwóz Myśliborski, Czartowska Skała, w wielu innych miejscach, również w Pieninach jest taka skałka również właśnie bazaltowa, w Dolinie Grajcarka. Tak wyglądają. Czy Ostrzyca Proboszczowicka też właśnie zbudowana z takich bazaltów, tak? Ta, ta Fujiyama Dolnośląska, dawne neki, pozostałości po wulkanach. Taką odmianą, tu mamy jeszcze taki ładny bazalt właśnie z bombą oliwinową, poukładałeś ładnie, tylko że to, to jest pegmatyt, tak?
Tak.
A to są skały na razie metamorficzne, czyli na razie układamy je tam, tak?
No ja wiem.
Tutaj, tu mamy gabro, tak? Odstawiamy je na bok. E, tutaj mamy właśnie takie nagromadzenia minerałów, tak zwanych oliwinów, e, do których zaliczamy fajalit, forsteryt i to jest tak zwana bomba oliwinowa właśnie w bazalcie, tak? E, odmianą bazaltu, taką porowatą, czyli w wyniku silnego odgazowania następuje ucieczka różnych substancji lotnych, powstają wolne przestrzenie pory, które mogą być następnie w późniejszych takich procesach pomagmowych e, wypełniane przez minerały. Tam te minerały się nam krystalizują i taka forma, gdzie bazaltu, gdzie mamy te puste przestrzenie w kształcie migdałów, to jest tak zwana tekstura migdałowcowa, taki bazalt nazywamy wówczas melafirem albo trachybazaltem. Melafir. E, Widzimy te wypełniania. Te minerały wtórne mogą mieć różny skład. Może być to kwarc, może być to kalcyt, syderyt, zeolity, różne minerały, takie pstrokate.
jak tutaj widać. Ja z takimi się spotkałem, zresztą stamtąd przywiozłem też Dolny Śląsk, Pogórze Kaczawskie, kamieniołom nieczynny Łomy, tak właśnie kamieniołom dawny melafirów w okolicach Lubiechowej, Lubiechowa, tak? Takie fajne melafiry możemy spotkać. Tyle, jeśli chodzi o takie, tu mamy melafir, tak? Tak. O takie najbardziej pospolite skały magmowe, zarówno plutoniczne, jak i wulkaniczne, czy też jedną przedstawialiśmy żyłową, czyli pegmatyt. Możecie z powodzeniem spotkać na swoich, swoich ścieżkach jakichś tam wakacyjnych. Patrzcie pod nogi, zbierajcie. E, oczywiście z miejsc, gdzie jest to dozwolone, nie z rezerwatów ścisłych jakichś tam przyrody czy z parków narodowych, ale możemy e, naprawdę spokojnie takie podstawowe sobie znaleźć, dziecku przedstawić, albo jak dziecko będzie nudziło, tato, mamo, co to za skała, co to za skała, to może Państwo będą potrafili udzielić odpowiedzi. Nie wszystkie skały, zdaję, zdajmy sobie z tego sprawę, możemy bardzo łatwo makroskopowo sobie oznaczyć, nazwać je poprawnie, natomiast te jak najbardziej myślę, te kilka skał, które Państwu przedstawiłem, jak najbardziej. W następnym odcinku będziemy zapraszać Was do no, przejrzenia razem z nami podstawowych takich też skał metamorficznych, czyli przeobrażonych, tak? Tak. Także spotykamy się za chwilę, tak? Krzysiaczek, poukładaj tu jeszcze na chwileczkę. Ja idę wyłączyć.